Witam Państwa zaduszkowo. Dzisiaj o tradycji, o dwóch znaczeniach tego słowa. Jeżeli ktoś w ogóle chce wnikać w znaczenie, bo zwykle podchodzimy do tego tak jak to jest w tej słynnej piosence ze Skrzypka na dachu, Tewie z chórem ojców i Golda z chórem matek śpiewają o tradycji, jak to tam tradycyjne życie hasyckie na Ukrainie, czy tam w Małorosji powiedzmy, wyglądało tamte 100 ileś lat temu. 100, to było chyba 100, mniej więcej 115 lat temu, tak? Bo to te pogromy. No więc tak to widzimy tradycję w dwuwymiarowej przeszłości, płaskiej przeszłości. Jest jakaś płaska przeszłość, nie znamy historii, więc nie umiemy rzutować czasu, który znamy z naszego życia, ale nie umiemy tego czasu rzutować na przeszłość, mimo wszystkich tych osi czasu oglądanych na ścianach klasy w szkole. Jest jakaś przeszłość i ta przeszłość, jeżeli nawiązujemy do tej przeszłości, no to jesteśmy tradycyjni, a jak nie nawiązujemy do przeszłości, no to jesteśmy nowocześni i to nam zupełnie wystarczy. Tymczasem no, warto to trochę pogłębić, bo historia ma głębię i wszystko ma głębię. Przepraszam, to teraz tylko łyknę sobie kawy zbożowej. Ona jest chyba mało zbożowa, to jest taka jakaś bardziej cykoria mieszana z kawą figową bodajże. Pomieszałem sobie różne rzeczy, jakieś resztki. Otóż tradycja jako przeszłość jest rzeczywiście nawet jakimś motorem, taka płaska przeszłość jest jakimś tam motorem. Przywiązanie do tradycji jest motorem na przykład kontrrewolucji. Mamy kontrrewolucję, której twarzami na świecie są protestanccy mężowie stanu, nie zawaham się powiedzieć, Trump, Orban blisko nas i Bolsonaro, który chyba że w realnej demokracji przegrał wybory, niezależnie od tego, jak tam głosowali, kto głosował na niego, a kto przeciwko niemu, to wygląda na to, że przegrał, ogłosił to, znaczy nie ogłosił, że przegrał właśnie, ale zapowiedział, że będą podjęte kroki zmierzające, znaczy kroki zgodne z konstytucją, a jego pracownik, urzędnik po nim ogłosił wczoraj na Wszystkich Świętych wieczorem czasu brazylijskiego, a naszego czasu nad ranem, że będzie Będzie rozpoczęte przekazywanie władzy nowej administracji. Czyli to tak mniej więcej jak z wyborami w Ameryce ostatnimi prezydenckimi. Z jakichś powodów realna demokracja, czyli nie tylko głosy, ale również ci, którzy liczą głosy, dali zwycięstwo komuniście, przedstawicielowi mafii narkotykowych i globaliście, że byłemu komuniście, teraz globaliście, to na jedno wychodzi. I być może Bolsonaro decyduje się na oddanie władzy. Pewnie tak. To ma swoje oczywiście tam jeszcze dodatkowe aspekty, tak samo jak Trump oddawał władzę, tak i on oddaje władzę na najgorszy kryzys. Tak jak PiS wziął władzę na kryzys, ale kryzys się opóźnił, więc dopiero teraz płacą i zapłacą za ten kryzys. Tak Lula da Silva w Brazylii czy Biden w Ameryce za kryzys płacą, przejąwszy władzę w zasadzie w momencie takim już gorącym. Jak zapłacą, to się okaże, no bo oczywiście ważne, kto liczy głosy. No dobrze, ale to była dygresja. Wróćmy do tradycji. Czy rzeczywiście przegrana Bolsonaro jest klęską tej właśnie tego ruchu kontrrewolucji, no protestanckiej, no bo Bolsonaro jest protestantem, ale jednak sprzeciwu wobec przyspieszającego postępu, którego zatrute owoce już nawet maluczcy tego świata na sobie odczuwają. Często już tak bywało, że postęp dawał się odczuć tym maluczkim, niestety często właśnie z opóźnieniem, bo tak było na przykład w krajach ogarniętych rewolucją, że dopiero jako ofiary rewolucji, rewolucjoniści, wielu zresztą rewolucjonistów, nawet padając pod lufami czy tam innymi narzędziami rewolucji, nadal wierzyło w rewolucję niestety. Tak, to jest prawda i dzisiaj tak też pewnie będzie. Zwłaszcza że ta rewolucja jest łagodniejsza, powolna, kroczek za kroczkiem. No dobrze, ale to znowu dygresja. Czy rzeczywiście Bolsonaro jest, czy klęska Bolsonaro jest klęską tej kontrrewolucji, tego przywiązania do tradycji, które w Brazylii czy w Ameryce dotyczy, jak widać, połowy wyborców. No nie sądzę, nie sądzę.
No rządzi kto rządzi. To akurat kto rządzi politycznie, to wiadomo, że niezależnie od tego, czy jest demokracja, czy nie, no to rządzą czy często ludzie, to wariaci, rządzą metodami absurdalnymi, wprowadzają absurdalne prawa. U nas rządzą pisowcy, którzy zakazali nam wejścia do lasu, a 2 lata później próbowali zakazać nam czytania <laughs> Dostojewskiego. No ja wiem, dlaczego Dostojewskiego. Dostojewski nie lubił rewolucji, nie lubił Żydów, no, nie lubił katolików. To w zasadzie tutaj pisowcy mogliby się zastanowić, czy pisarz, który nie lubi katolików, no tak, ale to dobrze, nie zgadza się. No, rewolucja, Żydzi, katolicy to jest właśnie to, czego w imię czego PiS rządzi, jak sądzę, tak? A w każdym razie przywiązuje, realizuje, że na katolicyzm się powołuje, na rewolucję realizuje, a Żydzi, przynajmniej niektórzy wybrani Żydzi, kierują polityką pisowską gdzieś tam z dalekiego Waszyngtonu. Nie, to wszystko się zgadza. To tak teraz się zastanowiłem, że tak jest rzeczywiście. Ten cios Dostojewskiego był bardzo trafiony i myślę, że premier Gliński powinien być z siebie dumny. Tak, Dostojewskiego należałoby zakazać, no ale z tym wstępem do lasu to był jednak błąd. To był jednak błąd. Wróćmy do teatru. Ja nie potrafię jakoś tak kontynuować po kolei. Tak, chciałem jeszcze o Dostojewskim coś opowiedzieć, ale już nie będę. Nie, nic więcej. Upadek rewolucji jest jednak niezaprzeczalny. To znaczy rewolucja jeszcze cały czas, ten postęp tam się jakoś tam, jeszcze ten walec tam się pcha do przodu, no ale po pierwsze nie ogarnął całego świata, jednak, co by nie powiedzieć, Afryka pozostała w dużej mierze poza rewolucją, świat islamu został w dużej mierze poza rewolucją i to, żeby było śmieszne, ten świat islamu, w którym nie było tego gwałtownego, czy nie było ani konserwatyzmu u władzy, takiego jak wahabicki konserwatyzm w Arabii Saudyjskiej, czy nie było rewolucji, która miała przywrócić konserwatywny islam, akurat szyicki w Iranie, tylko tam właśnie się utrzymał ten islam tradycyjny najlepiej, gdzie nie było, tak po prostu tak sobie, tam się nic wielkiego nie działo, krótko mówiąc. Mam wrażenie, że nawet kraje ogarnięte przez jakieś tam socjalistyczne idee, społeczeństwa tam się jakoś tam cały czas trzymają w miarę tradycyjnego islamu. W każdym razie w sensie społecznym, cywilizacyjnym. No i Afryka, która po prostu jako kraj zacofany, kraj, w którym jeszcze w XIX wieku Znaczy nie kraj, tylko kontynent, na którego mapy w XIX wieku Europejczycy nie potrafili wyrysować nawet, jakoś po prostu opiera się siłą rzeczy, podobnie jak Nowa Gwinea czy Borneo. No ale kontrrewolucja w Ameryce jest, czy kontrrewolucja Orbana na Węgrzech jest kontrrewolucją na obszarach najbardziej dotkniętych postępem przecież, tak? Dla jasności ta kontrrewolucja jest właśnie protestancka, nie jest typowa dla społeczeństw, które jeszcze przechowują w sobie resztki cywilizacji katolickiej. Takim społeczeństwem jest Polska. Te resztki są coraz marniejsze, ale są. Można je zaobserwować to osobna historia, ale może kiedyś w to się wgłębię też. I niekoniecznie w jakichś tam sprawach takich jak tam przecież przedsiębiorczość, na przykład w sprawach wymiaru sprawiedliwości. Jest zupełnie inne podejście, prawda, w krajach protestanckich niż w krajach katolickich. Cały czas jeszcze, mimo że ta religia wygasła w zasadzie. Tradycja trwa w jakiś sposób właśnie w tych miejscach, a co więcej jest coraz bardziej modna, to znaczy przestało być obciachem popierać w Ameryce Trumpa czy konserwatystów republikańskich. Są nawet konserwatyści demokratyczni. Znowu nie było ich przez kilkadziesiąt lat, znowu są. Przestało, nie jest obciachem na Węgrzech głosować na Orbana, chociaż on jest taki wredny, jest skorumpowany, stworzył własną oligarchię, wygrywa wybory przekupstwem i tak dalej, ale nie jest obciachem jednak ulegać temu i głosować na Orbana, chociaż oczywiście ta kontrrewolucja węgierska nie przejawia się w sprawach cywilizacyjnych, to jest co najwyżej opór przeciwko zbyt gwałtownym atakom ze strony obecnej rewolucji, tak, europejskiej. Nie jest kontrrewolucją jeszcze to, że się opieramy wyłączeniu wszelkiego ogrzewania oraz opieramy się na przykład małżeństwom homoseksualnym. Tak? To jest tylko opór przed zbyt daleko idącymi atakami ze strony rewolucji, która postanowiła, że ogarnie wszystko. Co, tak właśnie tak niestety opowiadam, może trochę nie po kolei, ale wydaje mi się, że że jednak ta moda na tradycję, taka właśnie płytka moda, moda nierozumiejąca do końca tradycji, jest coraz powszechniejsza i warto dlatego właśnie sobie wyjaśnić, czym ona jest. Po prostu stado ludzkie coraz słabiej wierzy, coraz mniej stadnie wierzy w rewolucję i postęp, a coraz mocniej wytwarza się takie stado, które wręcz wierzy w niepostęp, tak? Wierzy właśnie w to, w te konserwatywne wartości, przynajmniej tak, jak je rozumie. No i teraz samo pojęcie tradycji nie jest nigdy jasne. Ja teraz spróbuję coś, takie dwa podejścia do niej przedstawić. Mianowicie, no, tradycja to jest po łacinie przekaz. Jest to zresztą kalka z greckiego, ale nie chcę w to wchodzić. I to można na to patrzeć, na ten przekaz dwojako. Jest takie podejście tradycyjnie właśnie katolickie, które w jakichś tam elementach naszej cywilizacji katolickiej ciągle trwa. Mianowicie tradycja to jest coś, co, i teraz powiem to dokładnie po katolicku, coś, co Jezus i apostołowie, którzy znali dobrze Jezusa, coś, co oni przekazali swoim uczniom 2000 lat temu, prawie 2000 lat temu, a nie było zapisane w Nowym Testamencie. I ta tradycja zapisana poza Nowym Testamentem jest obok Nowego Testamentu taką, powiedzmy, konstytucją chrześcijaństwa. No ja tutaj po polsku powiem Kościoła katolickiego, ale oczywiście bracia prawosławni powiedzieliby nie, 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 to nie jest Kościół katolicki, Jezus założył Kościół prawosławny, czy cerkiew prawosławną, tak? No, ale niezależnie od tego, jak to opiszemy, tę instytucję, która trwa 2000 lat, no to w każdym razie ona jest oparta na tradycji w takim właśnie znaczeniu, czyli tradycji coś, co było przekazane i jest co najwyżej w całości przekazane, no powiedzmy przez Nowy Testament i te właśnie zapisane później nauki apostołów. To zostało przekazane raz, a dobrze, że tak powiem. I teraz co najwyżej w ciągu kolejnych wieków jest odkrywane, doprecyzowane, interpretowane, ale jest to jednorazowy przekaz. I drugie podejście do tradycji, bliskie tradycji właśnie anglosaskiej, czyli na przykład dostrzegalne dobrze w w prawie wyrosłym z, no w sumie można powiedzieć, z prawa rzymskiego w dużej mierze, ale znanym nam z obszaru anglosaskiego, dzisiaj prawa praktykowanego w Brytanii, Australii, Stanach Zjednoczonych. To jest tradycja w rozumieniu, powiedzmy, drzewa. Drzewa, które organicznie, to jest ciągle to samo drzewo, wyrosło tam z jakichś korzeni kiedyś, dawno temu, jest pielęgnowane. Ono się nie rozrasta tam tak po swojemu, aż do śmierci, tylko jest pielęgnowane, przycinane, poprawiane, chronione, nawożone i tak dalej. I może z tego drzewa się wyłonić coś takiego albo siakiego. Może z tego drzewa wyrosnąć coś zupełnie innego niż było pierwotnie. Kiedy patrzymy na przykład na Brytanię dzisiejszą i Brytanię sprzed 100 lat, no to widać, jak ona się różni, prawda? No bo w takim drzewie można zaszczepić, pozostaje to samo drzewo, te same korzenie, ale wszczepiamy jakąś tam gałązkę i tam już na tej gałązce wyrasta coś innego. Drzewo to samo, ale nie do końca to samo. Można zmienić kształt korony też na przykład. Można nie pozwolić mu urosnąć. Wiadomo, że wiele drzew na przykład w takich miastach zabetonowanych, rozmaitych, no trzeba przycinać cały czas, żeby korona nie urosła za bardzo, bo i korzenie wtedy urosną za bardzo i będą tam coś wysadzały, albo w ogóle drzewo zmarnieje, jak będzie za duże. Także to jest tradycja w sensie organicznego rozwoju na przykład drzewa i tradycja w sensie jednorazowego przekazu, który się tylko zgłębia wciąż i interpretuje. To są dwa podejścia do tradycji, które się wcale nie muszą zresztą wykluczać. I z tymi definicjami już zamykam sprawę. Mam nadzieję, że może ktoś z Państwa zechce zadać sobie trud, no bo to jest trud, i pójść z tym może gdzieś dalej i nawet to napisać w komentarzach, to ja byłbym bardzo wdzięczny, bo mnie by się to bardzo przydało w moich rozmyślaniach. Nie wiem, czy to jest komuś potrzebne, ale może tak. No i teraz bez zrozumienia, czy bez zagłębienia się w ogóle w te sensy tradycji i bez samego poznania tego, co w tej tradycji w przeszłości tkwi, to przywiązanie do tradycji jest dość powierzchowne. To znaczy właśnie jest takie jak u Tewiego Mleczarza, że no tam ci, co są przywiązani do tradycji, no to tam tatusiowie właśnie muszą zarobić i muszą studiować święte księgi, no, a mamusie muszą sobie urobić ręce tam po łokcie przy praniu, gotowaniu.
I to jest cała wizja tradycji, no bo przeciwko tej tradycji jest ta nowoczesność, w której, prawda, kobiety na traktory siadają, nie mają dzieci, mężczyźni akurat się tak bardzo nie zmienili przez te ostatnie 120 lat, od czasów pogromów, przed którymi Tewje Mleczarz uciekał, ale kobiety się zmieniły bardzo i zostały zmienione niejako rewolucyjnie i rzeczywiście no, tę różnicę między tradycją a nowoczesnością na kobietach zwłaszcza dobrze widać. Mężczyźni są gwałtownie zmieniani dopiero ostatnio. Teraz był atak na kobietę, żeby ją przerobić na nowe stworzenie. Teraz jest atak na mężczyznę, żeby go przerobić na nowe stworzenie i udaje się w pewnej mierze, zwłaszcza ten eksperyment na najmłodszym pokoleniu. Tradycjonaliści, czyli ci tradycjonaliści, którzy głosują na Orbana, na Bolsonaro czy na Trumpa w Ameryce, ci tradycjonaliści, którzy no, tam, nie wiem na kogo głosują w Polsce, nie mają na kogo głosować, może na Konfederację. Nie znając, nie zagłębiając się ani w sens, czym jest tradycja, ani nie zagłębiając się w historię, ryzykują, zresztą to ryzyko się materializuje i to widać w tych środowiskach na co dzień, ryzykują albo sekciarstwem, albo właśnie powierzchownością. Kiedy chcą się zagłębić, a nie znają tej przeszłości, którą chcą odtwarzać, przeżywać na nowo, no to na przykład, co u nas jest klasyką tych tradycjonalistów, takich właśnie spontanicznych, chociażby katolickich, są bardzo zapatrzeni w militarne, wojownicze przymioty męskości takiej katolickiej właśnie sprzed stuleci, nie wiedząc o tym, że wzorcem, głównym wzorcem życia, takim najwznioślejszym wzorcem życia w katolicyzmie, nie tylko zresztą, było, no, w zasadzie teoretycznie podobno jeszcze jest, nie wiem jak to tam jest teraz, było życie mnicha, tak? Życie człowieka całkowicie skupionego na tym, żeby przede wszystkim już jak najszybciej znaleźć się z Bogiem w życiu wiecznym i mnich po prostu już tutaj na tej ziemi żyje tak, żeby odrzucić od siebie wszystko, co go przywiązuje do ziemi. No oczywiście zachodzi dużej klasy, <laughs> że tak powiem, sprzeczność między takim życiem a życiem wojownika, chociaż w historii były też zakony wojowników.
I to całkiem w pewnych okresach dobrze funkcjonujące. Także jak widać, historia jest skomplikowana. To taki przykład tylko, jak to tam z tymi tradycjonalistami jest. Nie chcę rozwijać tego dalej. Mam nadzieję, że wśród moich widzów są ludzie zainteresowani przynajmniej problemem. W związku z tym mam nadzieję też, że coś się w tych komentarzach pojawi. Ja skorzystam z tego i może w kolejnej pogadance spróbuję to dalej rozwijać. Dziękuję Państwu za uwagę. Przepraszam za pewną chaotyczność. Miałem tylko takie jakieś bardzo pobieżne notatki. Ja miałem się w ogóle nie odzywać przez parę dni, ale postanowiłem, że się odezwę, mimo że czasu na przygotowanie się do takiego wykładu na przykład to ja w ogóle nie mam. Proszę o kciuki w górę, proszę o subskrypcję, proszę o sprostowania, uzupełnienia i te dalsze myśli i do zobaczenia.